Jem tą carbonarę. Już trochę zjadłem. Gracja. No, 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 gracja. Jem tą carbonarę. Pani przyniosła tutaj takie coś. Co to jest? Hmm. No takie coś przyniosła. Ciężko powiedzieć, co to jest. Nieważne. Przyniosła pieczywko. W każdym razie to, co jest charakterystyczne, to to, że dostałem widelec, dostałem nóż, ale nie ma łyżki. U nas spaghetti je się widelcem i łyżką, a tu nie ma tego. Za to są jakieś dodatki, typu właśnie takiego jakieś, nie wiem, czy to są jakieś paluszki, czy, czy co. Będzie trzeba to ukryć i wynieść stąd pod pazuchą. Irek, masz bluzę? Masz. Kilka tych rzeczy wynosimy pod pazuchą.
Ja tego nie chcę.
Dlaczego? Co to jest?
To są takie paluszki chlebowe. Ale jak chcesz, to smakuj sobie.
Paluszki chlebowe. Irek mówi, że nie warto ich wynosić. Hmm, ciekawe. W ogóle to spaghetti carbonara spoko, smakuje dobrze. Jest ok, ale to nie jest tak, że jestem porażony tym smakiem i że tylko tym chcę się odżywiać. Także jemy dalej i zobaczymy, jak to będzie na koniec.